Cześć. Korzystając z tego, że mam sterownik C C sto od WAGO, przygotowałem krótką lekcję na Modbusa R T U, gdzie podłączyłem sobie właśnie WAGO C C sto do mojego komputera, do symulatora i teraz pokażę Ci, w jaki sposób jest to skonstruowane i jak możesz to wykorzystać w momencie, kiedy Ty będziesz mieć taką sytuację. To jest tak, mam tutaj moją przejścióweczkę, tutaj mamy A i B, po prostu podłączone na moim, mojej przejściówce U S B na, na R T U. I teraz na WAGO mamy tutaj sytuację, mamy plusa, minusa, pola. Podłączamy sobie pod WAGO. Żeby mi to zadziałało, musiałem postawić Dockera, ale to oczywiście wszystko pokazane jest w lekcji wcześniejszej, więc nie będę tu wracał. Mam kartę microSD, sterownik sobie po prostu pracuje, jest podłączony do zasilania i w sumie nic więcej tutaj nie potrzebuję. Teraz pokażę Ci, jak to wygląda po stronie samego Node-REDa, więc pokażę sobie tutaj ten ekran. I teraz tak, po stronie Node-REDa musiałem wykorzystać kilka funkcji, które są przygotowane bezpośrednio pod C C sto. Bierzemy sobie zakładkę WAGO C C sto, mamy tę paletkę. Paletka, która działa bardzo dobrze, jest to na przykład plus for Node-RED, jest to Node-RED Contrib WAGO C C sto lub WAGO Node-RED Contrib WAGO C C sto, która również bardzo dobrze sobie tutaj radzi, więc czy jedna, czy druga działa poprawnie. Jak to jest skonfigurowane? W sumie tak samo jak mieliśmy wcześniej, czyli mamy tak, Modbus Read, mamy tutaj skonfigurowany topic, mam pod Serial Expert. Ważne jest tutaj to, żeby mieć dev T T Y S T M jeden, bo właśnie dla WAGO te, ten rejestr szeregowy jest właśnie pod S T M jeden i to jest jakby ważna sytuacja, żeby to mieć tutaj jako S T M jeden oraz podczas tworzenia Dockera, podczas powiedzmy startowania Dockera z, z WAGO, z Node-REDem, potrzebujemy dać uprawnienia read and write dla właśnie tego serial portu. W momencie, kiedy damy, to wszystko nam fajnie zadziała. Dałem tutaj dziewięć sześćset osiem jeden i parity none. Oczywiście tutaj zaraz dam cancel. W momencie, kiedy nas to interesuje, to unit I D, do którego będziemy odpytywać, jest dwadzieścia jeden. Dałem F C trzy od adresu zerowego, dziesięć adresów będę czytał co jedną sekundę. No i widzimy, że nasz serwer pracuje na Modbus Serial małpa dev T T Y S T M jeden po prędkości dziewięć sześćset. Oczywiście dałem tutaj Modbus Response. Wykorzystałem dodatkowo Modbus Slave'a. Ten Modbus Slave jest tak skonfigurowany, żebyśmy mogli odpytywać właśnie koma, do którego mam wpięty, wpiętą moją przejściówkę U S B na R S cztery osiem pięć, już pokazuję, czyli mam koma tutaj U S B serial C H trzysta czterdzieści C O M czwarty. I teraz mój C O M czwarty znowu jest na dziewięć sześćset, non-parity, osiem bitów danych, jeden bit stopu. Slave I D jest dwadzieścia jeden i tutaj mamy dane, czyli od adresu pierwszego ten mój Modbus Slave sobie działa i teraz wpisując na przykład tutaj osiemdziesiąt osiem, trzydzieści trzy, mogę dać apply, on mi to wyśle te dane. Widać tutaj, że w Modbus Response mamy osiemdziesiąt osiem, trzydzieści trzy i to bardzo fajnie nam funkcjonuje, więc samo skonfigurowanie tego Node-REDa na WAGO C C sto było dość łatwe. Największym problemem jest ustawienie tego Dockera, ale w momencie, kiedy już to nam zadziała, jesteśmy w stanie sobie tutaj bardzo fajnie funkcjonować. Co ciekawe, też chwilę się pobawiłem z zasobami, które są gdzieś tam w internetach i znalazłem sobie na przykład możliwość dashboardowania tego sterownika C C sto, gdzie na przykład mamy możliwość sterowania wyjściami, czyli D O jeden switch, D O dwa switch. Już pokazuję, jak to jest na sterowniku. Teraz widać, że te dwa wyjścia, pierwsza tutaj i druga diodka się świeci. W momencie, kiedy wyłączę na przykład diodkę pierwszą, no to ona również nam tutaj zgasła. Nie? Widać tą, tą zależność i to wszystko oczywiście idzie z Node-REDa, więc w momencie, kiedy my wysyłamy komendy z takiego dashboardu Node-REDowego, na przykład wystawionego w naszej sieci domowej, jesteśmy w stanie sobie poprzez stronę internetową, powiedzmy, zarządzać czymś, co jest przygotowane na naszym sterowniku C C sto. No i tyle. Myślę, że tyle, co, co pokazuję, wystarczy. Wystarczy go skonfigurować i nasz Modbus R T U w tym momencie zaczął działać poprawnie. W momencie, kiedy oczywiście musimy tych danych, tych różnych protokołów komunikacyjnych użyć więcej, wtedy po prostu przygotowujemy sobie inaczej naszego Node-REDa i to wszystko jesteśmy w stanie wykonać właśnie na naszym właśnie sterowniczku C C sto, na przykład jako taki gateway lub jako sterownik do naszego, w naszym domu, gdzie możemy czymś sterować za pomocą właśnie takiego sterownika. Mam nadzieję, że lekcja przydatna. Daj znać, co o niej myślisz i do zobaczenia. Na razie. Cześć.